Co robisz jako pierwsze po przebudzeniu?
Budzę córkę, otwieram okno, żeby już dać jej sygnał, że czas do przedszkola i idę robić śniadanie.
Masz jakieś przedmioty w domu, których nie wyrzucasz, bo mają duszę?
Mam swoją ukochaną zawsze jakąś bluzę albo spodnie, które są za ciasne, albo ta, ta bluza ma jakieś plamy, natomiast trudno mi się z tym rozstać, bo ma jakieś takie, jakąś taką wspaniałą, cudowną historię.
Jaką najprostszą rzecz robisz, by poprawić sobie humor?
Krótkie filmiki albo przeglądam sobie tam storieski.
Masz jakieś lęki bądź fobie?
Czasem towarzyszy coś takiego, że chyba każdy artysta to ma, że już nie wymyślisz nic lepszego niż do tej pory udało ci się wymyślić.
Gdybyś nie zajmował się tym, czym się zajmujesz, to czym byś się zajmował?
Pewnie bym był albo nauczycielem, albo bym gdzieś na wsi coś grzebał w ziemi.
Jaka była twoja pierwsza praca?
Albo zakładałem telewizję kablową, albo ciągnąłem światłowód z Warszawy do Legionowa.
Jak wyglądał twój pokój w dzieciństwie?
Dzieliłem go z, z bratem, mieliśmy piętrowe łóżko. No i co, miałem dużo książek, bo wtedy się czytało.
Jakie są trzy słowa, którymi byś siebie opisał?
Rodzina, kabaret, pogoda ducha.